Ej, tata, widzisz to? Widzisz to? Patrz na niebie. Patrz to, patrz, jakiś gość lata w ogóle.
Gdzie? O co ci chodzi, dziecko?
No popatrz, patrz, nad nami jest teraz, nad nami jeszcze.
Co ty widzisz?
Patrz, spada tu na nas szybko, a uważaj, uważaj.
Kto to jest? Ej, kto to jest? Chodź szybko. Ej, czekaj, to jest jakiś... To jest jakiś chyba super bohater.
Chodź szybko, ej, tata, musimy go dogonić, musimy go dogonić.
No dobra, chodź, Franek. Ty, widzisz? Franek, ja chyba wiem, kto to jest. To jest Spider-Man, on właśnie teraz leci na jakąś akcję, pewnie pomóc ludziom e, i, i, i jakoś złapać ludzi, którzy, którzy powinni być złapani.
To?
Chodź, chodź. Idziemy dzisiaj, zabieram...
No, dobra.
Zabieram cię w bardzo ciekawe miejsce.
A gdzie, gdzie to mnie zabierasz?
Do Muzeum Superbohaterów! Jest pewne takie muzeum i słuchajcie, jeśli wy też chcecie iść z nami do Super Muzeum Superbohaterów, tam się dowiemy więcej informacji. Ktoś mi powiedział, że mamy, mają dla nas jakąś misję. To już teraz kliknijcie, jeśli chcecie z nami pójść do muzeum, łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Tym samym dołączacie do Laki Team, super najlepszego teamu. O, siemanko, do super najlepszego teamu. Ty! Ale co to jest?
Ej, no właśnie, co to jest za mur jakiś taki brzydki z obsydianu? Kto go stawił w ogóle?
Tu droga kolorowa prowadzi... Do drzwi zawsze tutaj prowadziła droga, a teraz co?
No tak. Ty, no i w sumie nie wiem, to jak my wejdziemy?
Ty, tam...
Może, może to trzeba obkrążyć jakoś?
Jaki w ogóle ogromny mur! A najgorsze jest to przecież, że, że obsydianu nie da się zniszczyć, no! Przecież jak my go zniszczymy?
Dzień dobry, zapraszam. Coś nam, jakaś awaria tutaj się stała i wybudowali nam, y, wybudowali nam jakiś dziwny taki mur z obsydianu. Zapraszam, tu bokiem trzeba wejść.
O, to z panem byłem umówiony do Muzeum Superbohaterów, tak?
Tak, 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 to ja. Y, Ja pana oprowadzę tutaj wszystko, powiem co i jak i przedstawię panu wszystkie postacie superbohaterów.
Wow.
Niech pan...
To wy macie minusem to teraz, że, że właśnie dookoła musicie chodzić. O, tutaj było wejście.
No tak, i właśnie tu się zawsze wchodziło, ale, ale jakiś, chyba jakiś dziwny człowiek nam stawił ten mur. Bawi się z nami po prostu. W kotka i myszkę.
Hmm. Dziwna sprawa. Jocie! Co? Wy macie nawet tą rękawicę Thanosa tutaj?
Tak.
Skąd wy niby ją macie? Przecież ona jest niedostępna. Thanos ją zawsze posiada.
Y, tak, ją Thanos posiada, ale to jest replika. Wszystkie postacie tutaj to, jest rep, to, to są repliki, bo wiesz, prawdziwi, prawdziwi superbohaterowie żyją w prawdziwym świecie i, i pomagają ludziom, co nie?
Hmm.
Yy, słyszałem taką ostatnią historię, że Thanos zgubił swoją własną rękawicę w, po, w ostatnim pojedynku i strącił ją mu yy, do dziury taki jakiś dziwny rycerz. Ona ma super moc, ona potrafi strzelać laserem i może nawet by ten mur przebiła. Jakbyś ją znalazł, byś był naprawdę takim bohaterem, że, że naprawiłbyś nasz, nasz po prostu nasze miasto i nasz, nasz, nasze muzeum.
Franek, chodź! Franek, chodź szybko! Lecimy! Idziemy odnaleźć rękawicę Thanosa. Słyszałeś? Franku, usłyszałeś, jacie?
To chodź. No.
Przecież on mówił, że... Nie no, pierwsze co musimy zrobić, jak znajdziemy tą rękawicę Thanosa, to musimy tę bazę, bazę jakby superbohaterów pomóc y, bardziej Żeby była widoczna, bo oni muszą naokoło specjalnie chodzić, dlatego zniszczymy ten mur tutaj. E, wiesz co, Lakusiu, ja, e, Franku, ja muszę iść, załatwię tą sprawę, a ty idź na busa ogólnie, co?
No, dobra. Ja pójdę, no okej, pójdę na busa, a ty załatw to, znajdź tą rękawicę i, i daj mi znać, jak, jak ci się uda.
Jedziemy, woohoo! Ale super! Mamy takie auto firmowe, dostaliśmy właśnie, bo to jest po superbohaterach. Może będę... Co ja tu wiozę? Widzicie tam z tyłu, co ja mam? Jakieś beczki ogólnie widzę, co, co w środku są tego auta. Mam w ogóle do was pytanie, widzowie. Hmm, ciekawe, napiszcie w komentarzach, kto z was lubi superbohaterów. A jeśli tak, to napiszcie jakich. Dobra, lecimy na tą misję odnaleźć yy, rękawicę Thanosa. A tutaj co?
O nie, o nie, czemu ktoś mi za- zabarykadował mój, mój własny dom obsydianem? O co chodzi? Ratunku, ratunku! Siema, Laki. Pomożesz mi w ogóle?
Siemano, co się panu stało ogólnie? Czemu wejście do pana domu jest takie zabunkrowane w obsydianie?
No właśnie nie wiem, jakiś, jakiś gość przed chwilą chyba tu przyszedł i mi cały zamurował. I nie wiem, o co chodzi.
Ja chyba wiem, kogo to sprawka, to jest tego samego osoby, co tam ten wielki mur z obsydianu wybudowała. Ej, wie pan co? Pan się uspokoił, ja pójdę po rękawicę Thanosa.
Dobra.
Słyszałem, że rękawica Thanosa tylko potrafi zniszczyć obsydian.
Okej, okej.
Jedziemy, jedziemy sobie na misję zdobyć rękawicę Thanosa. Thanosa je... Patrzcie, to on zabudowuje! Stój! Stać! O nie, to on... Widziałeście go? To on zabudowywał! To on zabudowywał obsydian! Stój! Stój! O nie, szybko! Wysiadam z auta, wysiadam z auta, wysiadam z auta, stój! Ale już cię dogonię zaraz! Ej, gdzie on jest? Zniknął normalnie. Widzieliście? Nie widziałem jego twarzy ogólnie, nie wiedziałem, co to za postać, ale... On tutaj obudował cały dom komuś z obsydianu. No jak ktoś teraz wejdzie do domu przez swoje drzwi normalne? Ej, no tego już za wiele. Tego już za wiele, no przecież ile ja będę miał usuwania tego obsydianu, jak zdobędę tą rękawicę Thanosa. A jeszcze rękawica Thanosa jest nie tylko ważna, tylko potrzebna do usuwania obsydianu, ona ma jeszcze siedem różnych zastosowań. Dlatego też się dowiecie, jakich. Hmm, co mam w bagażniku? Dobra, otwieram bagażnik. A, tutaj tylko te beczki mam. Dobra, tutaj nie mam żadnego detektora e, namierzania e, ludzi, którzy są e, źli. O, o, co to jest? Co to w ogóle jest? Co tu się dzieje? Hy. Ile ja mam rzeczy ciekawych w ogóle? Co to są za kryształy tutaj? To z ostatniego odcinka mam te w ogóle diamenty. Jeśli nie wiecie, co to za odcinek, jak, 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 jak zdobyłem te diamenty, to no możecie sobie poglądać. Ale to na koniec filmu sobie włączcie. Ale co to są za... Jakieś rubiny zdobyłem kolorowe, ty patrzcie! Pięć rubinów kolorowych, ale super, biorę sobie. Ej, a ty co się tam czaisz? Ej, nie, nie podchodź, ty coś kombinujesz.
Nie bój się, nie bój się, nie bój się, ja jestem, ja jestem, ja jestem tutaj bardzo dobrym człowiekiem. Pod, możesz podejść, podejść do mnie, chodź, chodź, chodź. Wiesz co, ja jestem takim...
Ej, co się dzieje? Czemu te gwiazdy tak szybko... Ej!
Ej, czemu, czemu to słońce tak szybko leci?
Wow!
Pro- Ej, co się dzieje?
Wiesz co, wiesz co, ja, spokojnie, spokojnie, ja ci wszystko wytłumaczę.
Co ty, ty masz jakieś czary?
Te wszystkie tutaj te rubiny, które znalazłeś, to są y, rubiny z rękawicy Thanosa.
Co?
Rozumiesz?
Niemożliwe. Czy to są rubiny rękawicy?
Tak.
Ja właśnie szukam rękawicy Thanosa. Wiesz może, gdzie taka rękawica? Mogę zdobyć ją?
Mam taką specjalną mapkę z dokładną lokalizacją, gdzie ona się znajduje.
Co?
Rzuciłem ci. I, i ty musisz...
I co? Przez to będę mógł zobaczyć, gdzie jest ta map, gdzie jest ta e, rękawica Thanosa przez tą mapkę?
Tak, tylko tam jest strasznie dużo ochroniarzy, którzy chronią tę rękawicę.
Oczywiście, że pojadę. Dobra, jadę do Thanosa, jadę do Thanosa.
Jedź, jedź szybko.
Dobra, najśmieszniejsze jest to... Ty, zobaczcie, w ogóle Thanos sobie ostatnio sprzedał taką szybką auto, a wiecie, że ogólnie zapomniałem wam powiedzieć, bo wy pewnie powiecie, e, Thanos jest zły, Thanos jest zły. Tak, Thanos jest zły, tylko w tym przypadku ogólnie każdy potrzebuje tej rękawicy Thanosa i musimy się jakoś pogodzić z Thanosem. Hmm, co to za auto? Jakiegoś garbusa sobie nowego śmiesznego kupił, pewnie w, w jego kolorze. Ale widzieliście ten... Ten jeden kryształ, jak trzymam go w ręku, to powoduje przyspieszenie się dnia i zmienienia pory, widzicie? Jak trzymam zielony, jak trzymam zmieniony kryształ, to normalnie patrzcie, o! Dzień teraz zrobimy, o, niech sobie dzień, niech sobie dzień będzie, o, super. Thanos! Thanos, jesteś może?
<laughs> Dzień dobry, witam cię. Kim ty jesteś w ogóle?
Słyszałem, że co ty, zły Thanos, ogólnie i płaczesz? Zobacz, co ja zdobyłem, zobacz, co ja zdobyłem, chcę znaleźć twoją w ogóle rękawicę.
Czy to są rubiny z mojej, z mojej rękawicy Thanosa? Tylko wiesz, ja jej nie posiadam nawet w tym momencie. A Thanos bez tej rękawicy to nie Thanos, więc nie mogę się nazywać Thanosem. I co, co teraz zrobimy z tym?
Słuchaj, y, ja mam pięć rubinów, z czego ten zielony jest bardzo podejrzany, bo mogę zmieniać dzień, dzień i noc.
No.
A ile jest potrzebnych rubinów ogólnie?
Ogólnie jest potrzebnych sześć rubinów. Ja mam jeden, jeden potrzebny, jeden taki specjalny rubin, który, który bez, bez tego rubina ta rękawica nie zadziała.
Ty, dostałem mapę i tutaj na mapie idealnie widać, gdzieś jest, gdzie jest ogólnie ten, y, twoja rękawica zgubiona. Chodź ze mną. Możesz, możesz ze mną polecieć albo nie, jak chcesz, ale naprawdę możliwe, że to jest y, strzał w dziesiątkę, bo dojedziemy na miejsce i, i znajdziemy tą rękawicę.
Okej.
Co? Co to jest w ku...
O!
Czemu jesteśmy w kurniku?
W kurni... W kurniku jesteśmy? W kurniku jest ta rękawica?
Ej, czekaj.
Przecież ja ją...
Białe oczy ci się zrobiły, jak tak przykucnąłeś. Ej, uważaj, weź, bo mnie wystraszyłeś prawie.
Dobra, no sorki, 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 Laki, ale wiesz co, powiem ci, że dziwne.
Co my robimy w kurniku?
No właśnie nie wiem, gdzie ty nas wprowadziłeś?
No nie wiem, tak ta mapa prowadziła. Trzeba jakoś się stąd wydostać, tu gdzieś jest rękawica. Ty, a mam do ciebie takie pytanie, nie? Jak tutaj jeszcze jesteśmy sami i kurki nas tylko słyszą, to ta rękawica potrafi taki blok, zobacz, taki blok, co jest nad nami, zniszczyć?
No.
Obsydian?
No oczywiście, ściany z takim, z takim, w takim bloku możemy bez problemu zniszczyć tą rękawicą, więc jak ją znajdziemy?
To obiecaj mi, jak znajdziemy go, to zniszczymy taki mur, zniszczymy taki mur z obsydianu oraz pomożemy jednemu panu, bo mu zabunkrowali dom, wejście do domu, wiesz?
No? Serio? To trzeba mu jak najszybciej pomóc.
Ej, stój!
O, co jest, co jest?
Kogoś tam widzę.
Kogo?
To jest...
Ochroniarze! O nie, a jestem taki duży.
To jest... Idź się schowaj, idź się schowaj do kurnika, ja sam tam może pójdę.
O nie. Dobra, ja tutaj się chowam.
Ty, tam są ochroniarze. Tutaj mają groźne psy. Ej, my tam nie przejdziemy, nie ma opcji. Czekajcie, jak w ogóle się zakradnąć, żeby... Żeby oni nas nie zauważyli? A słyszałem, że rękawica Thanosa na mapie mi pokazuje. Czekajcie, wezmę mapę. No tak, pokazuje mi, że na tym najwyższym punkcie jest rękawica Thanosa, czyli tam musimy się dostać. Dobra, na samym początku zostaną nam pieski. Tutaj jakaś skrzynia. Pieski lubią kości, dobra. Dobra, jesteśmy już na dobrym tropie. Nie, nie, spokojnie, ja jestem waszym pankiem, pa, pan, paniusiem, jest, przyszedłem tutaj was chronić. E, chodźcie, pieski. O, nawet mnie polubił. Nakarmię ich, żeby nie szczekały tylko. Nie, nie szczekajcie, nie szczekajcie, nie szczekajcie. Spokojnie, nie szczekajcie, pieski. Wy jesteście grzeczne. Ej, o nie, ktoś tu jest. Ej.
Panowie, chronimy rękawicy Thanosa, jakby to była wasza własność. Z- pa- pamiętajcie, pamiętajcie, nikt nie może się dostać tam, do samej góry.
O nie, to jest jakiś koleś tam, widzieliście? Idzie w tamtym kierunku. Czyli do samej góry nie można się dostać. Ja muszę... Ja muszę mieć jakiś patent na to, żeby jakoś się tam dostać do góry, no. Na pewno jest. Idę za nim, idę za nim, idę za nim. Szybko, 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 szybko. On się na mnie patrzy. Ups. Czekajcie, bo... O nie, on się też na mnie patrzy. Dwóch się na mnie patrzą. Dobra, wydaje mi się, że mnie jeszcze nie zauważyli. Dobra, szybko, szybko przechodzę do góry. Kolejny etap, oni tutaj są. Dobra, rozmawiają między sobą. Rozmawiają między sobą, możliwe, że mnie nie zauważą. Ej, wiem co. Zmienimy na noc teraz, żeby była mniejsza widoczność, okej? Zmieniamy na noc, księżyc jest, dobra. Uff, łuk w dłoń i wchodzimy za nim. Dobra, on wszedł tutaj. Okej. Ej, słuchajcie, jeśli chcecie nam pomóc zdobyć tą rękawicę Thanosa i usunąć z bedrock z niektórych miejsc, gdzie nie powinien być, to już teraz kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Oraz pomóżcie mi i napiszcie uda ci się, a wtedy zrozumiem, że w końcu mi się uda i uwierzę w siebie. Dlatego dawajcie, zróbcie to. Wchodzimy. Ej, tam jestem ja! To przecież ja jestem. Ej, co tu się dzieje? Kto tutaj... Kto tutaj bloki, laki bloki youtuberów trzyma? Przecież to jest niedozwolone. To tylko ci youtuberzy, którzy posiadają te bloki, mogą mieć te bloki, a nie ktoś sobie tutaj je kolekcjonuje. Ej, coś tu jest nie tak, to jest nie, nielegalna wieża normalnie, to wszystko jest tutaj nielegalnie zorganizowane. O, niebezpieczne ładunki wybuchowe. Ochrona, ochrona, szybko, szybko do góry. O ja! Dwie rękawice normalnie, nie wiem, czy to może być...
Czy jesteśmy... Nie, jeszcze nie jesteśmy na samej górze. Tutaj też ochrona. <gasps> Jestem, dobra. Ojej, jest ten koleś, patrzcie.
Ale ładna noc. Ciekawe, czy, by, czy ktoś chce ukraść tę rękawicę.
Wykradnę mu tą rękawicę teraz. Dobra, szybko. Patrzcie, ile mam rzeczy, ogólnie mam tutaj za dużo rzeczy, muszę się organizować szybko, bo zaraz... Szybko, okej. Biorę, biorę tą rękawicę. Okej.
O nie! Ktoś ukradł rękawicę! Alarm, alarm, alarm! Coś, co, co się dzieje? Gdzie ty? Gdzie jest ten złodziej? Gdzie jest ten złodziej?
Szybko, team. O nie, to jest ochrona, to jest ochrona, my mamy rękawicę.
Uwaga!
O nie!
O nie! Jest tutaj!
Szybko uciekać!
Jest tutaj! Dawać go, łapać go!
Uciekać, uciekać!
Łapać go jak najszybciej!
Uciekać szybko!
Jak najszybciej cię łapać!
Mam!
Kim ty jesteś?
Super! Super, mam szybko! Mam szybko, uciekamy! Uciekamy czym prędzej! W którym to kierunku? W...
A gdzie on jest?
O!
O, mam go!
W którym to kierunku?
Mam go!
Dobra, ja mam teraz te...
Do góry!
Ja mam teraz te moce jakieś. Czekajcie, co to robi dana moc? Dobra, jakieś spele tutaj strzelam jakimiś spelami. Wow! Wow!
Wow!
Wow! Spadłem!
Gdzie?
Spadłem na dół, co się dzieje?
O!
On mnie, on mnie cały czas goni, on mnie cały czas goni.
O nie!
Muszę mieć, wykraść tą rękawicę, ona już jest moja. Ona już jest moja, szybko, szybko. Ha, ha.
Gdzie ty biegniesz? Nie uciekniesz mi z tą rękawicą!
Co się dzieje? To... Widzicie, co ta rękawica robi? Czy ty to widzicie? Cały czas zmienia dzień w noc i w ogóle tepnęła mnie tutaj. Tak jakby normalnie wiedziała, że ja tutaj chcę się tepnąć. No nie wiesz, że do domu mnie tepnęła. Ale super, ty, ale czemu cały czas... Czemu cały czas się zmienia noc w dzień? O co chodzi? Czy, czy, czy ten serwer już się popsuł? Czy on będzie teraz tak cały czas? Halo? Coś się popsuło, coś się popsuło na tym serwerze. Może to przez tą rękawicę, ona może ulec zniszczeniu ta rękawica.
Ej! Laki, Laki, co ty?
O, Thanos!
Uratu- uratowałeś tą ręk- rękawicę przed, przed złem, czy nie?
Widzisz, co trzymam w ręce?
Rękawica Thanosa, to jest moja rękawica. No nie, czyli teraz
Twoja... Moja zdobycz, a twoja własność. Co z tym robimy?
Mo- moja własność właśnie, wiesz co, mia- miałeś uratować jakąś, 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 jakiegoś sąsiada przed, przed y, ścianą z obsydianu, co nie?
Tak, tak, tak. Ogólnie ty mi powiedziałeś, że niby to prawda, że obsydian... Yy, to prawda, że obsydian niszczy... Yy, właśnie ta rękawica obsydian niszczy?
No tak, no oczywiście, jedziemy teraz pod tą ścianę i bez problemu ją zniszczymy. Zobaczysz, jak, jak szybko niszczy ta rękawica obsydian.
Oby to była prawda, Thanosie. A ty już ogólnie słyszałem, że yy, nie, yy, superbohaterowie nie dzielą się na dobrych i złych, tylko są wszyscy równi, tak?
Tak, wszyscy są równi, jesteśmy pod tą ścianą, popatrz. I teraz spróbujmy ją zniszczyć.
Dobra, czekaj. Spróbuję zniszczyć, okej, tutaj rękawica... Ugh, ugh, O, o, dawaj tutaj jeszcze, patrz, niszczę, ty, niszczę, udaje mi się.
O! Niszczysz!
Ty, udaje mi się, dawaj, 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 lecimy, u góry, lecimy.
Patrz! Jak niszczysz!
Ty, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja!
Przecież on mi podziękuje tak za to, za to wszystko, że, że ty, to naprawdę działa.
Wow!
To naprawdę działa, ta rękawica naprawdę działa. A jak się spele zmniejsza, zwiększa? Jak się spele zmienia? Dawaj tutaj na dół, na dół.
Yy, mu z...
Okej, dobra, pa, pa, pa. Ty zaraz wszystkie ogólnie...
Musisz drugą ręką nacisnąć na nią.
Ty zaraz wszystkie ogólnie tutaj całą obsydian usuniemy. Ale super. Ty jeszcze musimy... Muszę ten, ten, muszę jeszcze... O, czekaj.
O, dobra, zrobiliśmy. I teraz co zrobimy? Teraz może...
Jakim laserem? Jak to się strzela? Co, czym tu się strzela?
Może...
Jak się zbiera, jak się zmienia strzelę?
Musisz do drugiej ręki włożyć na F.
Tą rękawicę?
I prawym. Tak, i F. I teraz prawym przyciskiem i wybierasz sobie.
A. Aha, wybieram sobie i teraz mogę... <gasps>
Widziałeś to? Ty laserem strzelasz teraz.
Co? Ty masz nawet takie umiejętności? Dawaj, lecimy jeszcze, zabierz mnie, e, wsiadaj, zabierz mnie jeszcze tam na ten, e, tam do muru, do waszej bazy, tej muzeum, s, s, tych, muzeum superbohaterów.
Okej, o nawet Franek tu jeszcze jest, ale dobra, poczekaj, to teraz niszczymy tą, ty, tą ścianę.
Najchętniej to ja bym to zrobił jakimś y, ładunkiem takim y, właśnie laserowym, że jakoś zaznaczyłbym ten teren i tą całą ścianę wyburzył. Czekaj, może mam tu tak, taką opcję. Wybiorę jeszcze sobie jakieś tutaj e, te. Ty, będę mógł zachować ogólnie to, tą, tą rękawicę, przecież ona mi się tak podoba.
No możesz, wiesz co, ja już jestem taki stary, może jak uratowałeś tą rękawicę, to, to sobie ją zatrzym na zawsze.
Zatrzym? Ja cię mogę sobie zatrzym, to sobie ją zatrzymam, eee. Ej, mówiłem? Jest jakaś na pewno.
Wow!
I tutaj jest y, Avengers.
Zrobiło się.
Tutaj od-, odkryło się w końcu wasze logo, to tak widać waszą bazę.
No tak. Jezu, jak, jak mija w ogóle szybko dzień. Już jest, już jest poniedziałek, teraz jest wtorek, teraz środa, teraz czwartek. Ty, jak szybko wszystko mija.
No ty, bez kitu, czekaj. Ogólnie to ja się zastanawiam nad tym ogólnie właśnie tą rękawicą, co ona jeszcze potrafi, jakie umiejętności ma.
No, ona ma tak, laser, może zmieniać czas, no i jeszcze podobno zatrzymywać zwierzęta.
W czasie? Ale super.
No?
Nie no, niesamowite. Jeśli chcecie, żebyśmy pokazali wam wszystkie umiejętności tej super rękawicy Thanosa, to już teraz kliknijcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Jak to już zrobiliście, to nie klikajcie podwójnie łapeczki w górę, bo wtedy, e, no bo wtedy, to wtedy się usuwa ta łapeczka. Dlatego polubcie film, pamię-, wbijajcie w opis, bo tam jest ogólnie super fanpage na Facebooku. Dlatego jeśli chcecie super fanpage i dołączyć do super mega grupy, to tam dołączajcie. No i co, oglądajcie codziennie filmy, bo codziennie są na moim kanale.
Siemanko!
Siemaneczko!